Będziemy zakładali gips stopowo-goleniowy HM Cast na staw skokowy młodego pacjenta. Zaczynamy od dobrania rozmiaru. Instrukcję co do doboru rozmiaru znajdziecie Państwo na stronie internetowej. U młodego człowieka będzie to gips o średnicy 2 cali i długości 45 cm. W skład zestawu wchodzi gips oraz fizelina. Zaczynamy od wywinięcia fizeliny. Można ją w trakcie rozciągać, żeby łatwiej dało się założyć później na nogę. Po wywinięciu zakładamy na palce u stopy i zaczynamy rozwijać. Należy zwrócić uwagę, żeby gips nie był zbyt mocno zaciągnięty tutaj na pięcie, bo robi się cienka warstwa tej fizeliny. Tak. I rozwijamy aż do końca. Następnie z opakowania wyjmujemy gips i przymierzamy jego długość, czy nie będzie za długi dla naszego pacjenta. Tutaj należy skrócić go o kilka centymetrów. Wystarczą do tego zwykłe nożyce. Przecina się bez problemu. I powtarzamy czynność tą samą co z fizeliną, czyli rozciągając gips, wywijamy go. Rozciąganie jest potrzebne po to, żeby później łatwiej się go rozwijało na kończynie. Tak wywinięty gips moczymy w wodzie o temperaturze około 20-25 stopni. Jak woda będzie za ciepła, to gips za szybko stężeje. Jeżeli będzie za zimna, to sztywnienie będzie trwało bardzo długo. Po kilku sekundach namaczania nie trzeba gipsu wyciskać i tak samo jak przed chwilą zakładamy na stopę i rozpoczynamy rozwijanie aż do samego końca.
Dobrze jest gips trochę rozciągać, żeby pojawiły się duże oczka, plecionki. Końce wywijamy, tak żeby ostre brzegi zostały zabezpieczone. Ustawiamy kończynę, sprawdzamy, czy wszędzie gips jest zabezpieczony na swoich brzegach i czekamy, aż zesztywnieje, co będzie trwało kilka minut. Najczęściej popełniane błędy przy zakładaniu gipsów to na początku zły rozmiar, złe dobranie rozmiaru gipsu. Jeżeli gips będzie za mały, to po prostu nie wciągniemy go na kończynę. Jeżeli będzie za duży, to oczka posklejają się i nie będzie perforacji, będzie słaba wentylacja. Kolejnym błędem popełnianym przy zakładaniu jest użycie zbyt ciepłej wody. Czasem gips potrafi stężeć, zanim jeszcze się go rozwinie. Jeżeli woda będzie za zimna, gips będzie sztywniał bardzo długo, ale ostatecznie zesztywnieje. Należy pilnować, aby gips był rozwinięty do końca, żeby same brzegi gipsu nie były zrolowane. Robi się wtedy sztywna pręga uciskająca kończynę, która również utrudnia później zdjęcie gipsu.